Chciałbym zaprosić Cię na stronę dotyczącą mojej książki. Znajdziesz tutaj podstawowe informacje na jej temat. Na tą chwilę książki nie można jeszcze kupić i choć jest już napisana, nadal trwają nad nią prace przygotowawczo-redakcyjno-korekciarskie, ale możesz zapisać się do newslettera i otrzymać garstkę informacji o książce, o jej statusie, o ostatnim wpisie na blogu. No i również możesz otrzymać fragment książki, także zachęcam do zapisu. Strona jest jedynym miejscem, gdzie zakupisz książkę, tym bardziej zachęcam do śledzenia i zapisu. Wkrótce pojawi się również projekt okładki książki, tak zwany mock-up, także zrobi się tu kolorowo. Stronę przygotowała firma Imker, która będzie prowadzić dystrybucję książki, także od niej bezpośrednio otrzymacie książkę, jeżeli ją zakupicie. No i co? I do sprzedaży pozostało, do przedsprzedaży właściwie pozostały 82 dni, czyli niecałe 3 miesiące. Jestem bardzo, bardzo podekscytowany. No i za te 82 dni ruszamy z koksem. Aj!